Witam Was bardzo serdecznie, jestem szymekGaming, a to jest kolejny mecz z Lola.
30 seconds until minions spawn.
Dzisiaj kłócę się z Teemo o mida. Nie pamiętam, czy już wygrałem z nim tego mida, czy se poszedł stąd. Czy ja se poszedłem, tak.
Minions have spawned.
Mam nadzieję, że muzyka nie jest za bardzo głośna. Ja nie zamierzam się ruszyć z tego mida, nie wiem, co myśli sobie. I tutaj mamy trolującą
First blood.
tą Sonę, dlatego takie super staty ugrywaliśmy. Obaj z moim kolegą Aimosem grającym na topie Fiddlestickiem. Ten Teemo nadal nie chce zejść z tej linii, ale on w końcu się poddaje i schodzi. Tak mi się wydaje, ale nie jestem tego zupełnie pewny. No. Odechciało mu się siedzieć po prostu. Ja zawsze trzymam się swego i nie odpuszczam. Jak pierwszy powiedziałem, że idę na tego mida, to pierwszy na nim będę. Ta trolująca Sona, nie wiem, co ona robi. Wiem tylko, że będzie można się na niej doskonale fidować. Trochę mi laguje. Spóźnia, mam nadzieję, że nie będzie to aż tak super widoczne na filmie. Straciłem nieco levela przez tego Teemo, który zabierał mi expa, ale to odrobi się. Póki co spokojnie last hitujemy, nic się takiego ciekawego tu na linii nie.
Executed.
No i oczywiście trolująca Sona od razu. Pewno zaraz pójdą komentarze na czacie, nie pod filmem, że report, coś w tym stylu.
An enemy has been slain.
Ale to i tak dobrze.
Jak jednego słabego gracza trolującego mają w teamie, to wychodzi tylko na dobre, bo można się fidować i dobrze grać. Ja ten mecz ukończyłem ze statami 7-0-6 bodajże, ale nie jestem tego doskonale. Wiem, że jest 7-0, ale nie wiem, ile jest asyst, nie pamiętam po prostu. Mam nadzieję, że ta Sona, wiem, że tutaj gdzieś przyszła. No już się pojawiło repory Sona, nie wiem, co to znaczy zreporyrow, Dobra, zostawię tę sprawę bez komentarza.
An enemy has been slain.
No i fiduję. Wiadomo. Chociaż jej troll jakoś... Ja robię lepsze trolle. Szczerze. Najlepsze trolle to się robi Twisted Fate'em. Kupujesz, zapełniasz cały ekwipunek wardami, idziesz tepasz się ultem, a później obstawiasz całą wioskę ich wardami, a później idziesz zabić się na obelisku. Tutaj próbuję chyba coś się zabić, coś, ale nie mam. Niestety, czy ona coś tu zrobi? Fail, flash, fail, ignite, to było głupie.
Your team has destroyed a turret.
Tam już na dole poszedł turet. To, co ja zrobiłem, było całkowicie głupie.
An enemy has been slain.
Może ją trochę zharasowałem, użyła heala, ale to nic w porównaniu z tym, że ten... A na tym topie mam bugi, bo to jeszcze nie jest na tej wersji, która była zła.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
O, i mój kumpel tutaj dobrze se radzi na tej linii, albo po prostu ma noob przeciwników. Obiegnie zatem, czy on go zabije, będzie miał killing spree. Wysysa mu życie, będzie killing spree, czy będzie... Czy umrze? Nie, jednak nie umrze. Ja tutaj chyba napotkam trolującą Sonę, nie jestem tego aż tak bardzo pewny. Ale to się zobaczy. Ojeny, fail, przejście przez ścianę tym E. Co zabrało mi trochę many. Później wiem, że się śmiałem z kolegą, że o, Sona, biegniemy na nią, kto będzie pierwszy, żeby ją zabić. I się ścigaliśmy, kto pierwszy dojdzie do Sony, żeby ją zabić.
Chociaż myślę, że te raporty są jak gdyby no wytłumaczalne, bo ja też nie lubię jakoś bardzo trolujących graczy w mojej drużynie, więc to jak najbardziej akceptowane jest.
Rampage.
A mój kumpel tam na top linii górnej dominuje przeciwników. I czy coś z tego wyjdzie? Tak naprawdę? Nie. Twisted Fate coś tutaj spamuje lakerem, lakerem. Nie wiem, o co mu chodzi. Czy ten Fiddlestick będzie próbował zabić Wukonga? Nie, nie uda mu się to. Tutaj idzie ze stunem do niego, ale go nie trafia. I mamy tutaj trolującą Sonę, która... Tylko czekam. O, wyszła do mnie i tutaj zdobędę pierwszego killa. Nawet niepotrzebnie skillów używałem, to było zupełnie niepotrzebne. Mam 1761 golda, chyba się wrócę do bazy z tego co pamiętam. Jak tu last hity 30 do 46, dobrze idzie. Ten mecz kończy się już w 20 minucie, kiedy przeciwnicy się poddają. No nie jest to zbyt fajne, ale czasem już takie bywa. No ja się nie dziwię im ich surrenderowi, gdzie jest 9 do 1 killa. I kto to ich killa ma? Twisted Fate. Tutaj próbuje mnie ta Ahri trafić swoim tauntem. Ten Blitzcrank będzie próbował na nią wpaść, czy co? Bo tak stoi w miejscu i nic nie robi. Ale ruszył się. Co ja kupuję tutaj?
An enemy has been slain.
I będę składał Black Cleavera, czy coś w tym stylu, nie jestem pewien. Coś takiego Black Cleaver, nie wiem. Ale fail rączki. Po prostu.
Jakby postarał się wyciągnąć tego Wukonga spod tureta, to by może coś z tego wyszło. O ile tutaj Twisted Fate się wbija, czy będzie miał killa, czy rzeczywiście będzie miał killa?
Ally has been slain. Double kill.
No i tutaj Blitzcrank zdobywa double killa, bardzo ładny. No i dopiero teraz zauważyłem ciekawostkę, że po śmierci Wukonga jego laska przemienia się w węża i znika w ziemi. Nigdy nie zwróciłem na to uwagi. Ale takie smaczki dodają. No takiego, nie wiem jak to nazwać. Po prostu są fajne takie smaczki. I turet topowy pada i zdobywają killa na tej Sonie najprawdopodobniej.
Your team has destroyed a turret.
Chyba że ją ich sk-S-uje, to by był taki piękny KS.
You have slain an enemy.
No i piękny KS. <laughs> Od razu wszyscy, ale mi się i tak takie
A summoner has disconnected.
rzeczy podobają, takie piękne KS-y. Od razu obaj zgodnie powiedzieli, że to był KS. Ale mnie to nie obchodzi. Najważniejsze, żeby team miał kille. Co tam na czacie? Aha. Mój kumpel mówił Evelynn, żeby się nie cofała. Ale ona go nie posłuchała i baknęła się do bazy. Za późno mówi. Przyciągnij ją rączką pięknie, kolego. Zarąbiście, żeś to rozegrał. Bardzo dobre. Czy ona umrze, czy nie? O, to jest pytanie. Flash. I nietrafione ulti w stronę
An enemy has been slain.
Twisted Fate bije.
Unstoppable.
Ale raczej nic z tego nie wyjdzie.
An enemy has been slain.
Ja dostaję obrażenie od tureta. I chyba ten Twisted Fate nie umrze. Mecz za 9 minut około dobiegnie końca, ponieważ przeciwnicy się poddadzą. Tutaj widzimy Evelynn, która dostała dużo obrażeń od tureta i czy gdzie TF się zjawi z ultem? Mamy tutaj Sonę. No dlaczego ta Evelynn nie goni tej Sony? Przecież ona jest taka słaba, powinna ją zabić szybko.
Killing spree.
No właśnie. I widzimy następnego killa.
Kłócą się tutaj o KS-y, przecież to nie był KS, ona po prostu ją zabiła. Żaden KS. Ojeny, Evelynn dostaje obrażenia od tureta. A ja nie trafiam Q. Fidel się na nią tutaj, na niego się tutaj kampi.
An enemy has been slain.
Czy coś z tego wyniknie, czy będziemy po prostu tak stać i czekać? Się właśnie zastanawiam. O, przychodzi tutaj Sona, którą zabijam.
Killing spree.
No i zdobywam trzeciego killa. Bijam się teraz chyba... Czy zabiję tego?
An enemy has been slain.
O, zlagowało. Aha, to po prostu jego kopia była.
Your team has destroyed a turret.
A ja dostaję sporo obrażenia od tureta. Czy będzie mnie już stać? Jeszcze nie. 200 golda.
Dominating.
O, tutaj dominuje nasz kumpel z drużyny. Nawet dobrego builda do niego daje, ponieważ dużo osób nie robi tego manamu, a to jest tak naprawdę kluczowy itemek w jego buildzie. Mógłbym rzec, że najważniejszy. I chyba tutaj zastanawiam się nad tym, czy go zgarnę tego, tak się no i zgarniałem te.
Shut down.
I tutaj się wkurzy zapewne. Ale po prostu zabrałem to, co moje.
Rampage.
No, wszyscy się widują na tej Sonie. Jak jej staty tam wyglądają? No się nie dziwię, ona ma staty 0-11-0. No ja tam nie wiem. Różni ludzie grają w Lola. I tutaj chyba się wrócę do bazy, bo tego Black Cleavera.
Killing spree.
Tutaj widzimy walkę, czy on umrze? Tak, Twisted Fate umiera.
Shut down.
Fiddlestick umiera z rąk Twisted Fate'a. Ile ona ma HP? Gdyby się odważyła, mogłaby zabić tego. Tyle, że jego kopia bije Evelynn. Jeżeli ona się postara, to powinna go zabić. Ale nic nie... Nie, ja chyba tutaj przyjdę, bo Wukong zostając na tej linii podpisuje na siebie wyrok śmierci razem z tą...
Czy będę próbował go dogonić? Chyba tak. I wrzucę W. Ale nie zdobyłem tego killa. Czy będę próbował coś tutaj poradzić? Ojeny. Nie, raczej nic tu już nie zrobię. Takie 4-0-3 na razie nie są zbyt dobre jak na granie z Soną trolującą. Ale myślę, że może być ok. O, tutaj Twisted Fate ucieka na małym HP. Co ten Fiddle kombinuje? A, bo już pamiętam, on miał laga.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
To było takie straszne.
A summoner has disconnected.
No właśnie. I wychodzi z gry, ponieważ miał laga i wbił się pod wieżę przeciwnika. Czy ona w tej chwili użyła? Mamy tutaj trolującą Sonę, która przychodzi do nas. Czy ona naprawdę chce podpisać pod siebie wyrok śmierci?
Unstoppable.
Tak, rzeczywiście. Tak się staje. Czy będzie double? Czy będzie double?
Dominating.
Tak, będzie double. Niepotrzebnie użyłem.
Double kill.
No. I pięknie. No i uzyskałem te staty 17-0-3. One się zmienią chyba pod koniec gry na 17-0-6, tak myślę, ale nie jestem tego do końca pewny. I tak już zostanie. Myślę, że mecz był dobry, chociaż gdyby ta Sona nie trollowała, to by mieli szansę na wygraną, ponieważ teraz to oni już nic nie zrobią. I za około 3 minuty powinien pójść surrender, tak mi się wydaje. Z tego co pamiętam. Tak było napisane w programie LOL Recorder. Czy on będzie próbował zabić tą Aśkę? Zaraz mi... Nie. Aśkę, co ja gadam, Ahri. Swego czasu muszę wam opowiedzieć o nowym patchu, który dodał bardzo dużo zmian. No, jak mogliście zobaczyć, zmieniona jest miniaturka Twisted Fate'a na taką fajniejszą według mnie. Bynajmniej nie ma takich nóg dziwnych jak poprzednio. Nie żebym się jakoś czepiał bardzo, ale mi to przeszkadzało, bo było takie dziwne, nienaturalne. O, już widzę, że przekaz mi się zbliża do końca, więc zaraz powinien pójść surrender. Mamy tutaj trolującą Sonę, ale Evelynn zgarnia killa, kurczę.
Your team has destroyed a turret.
I nie będę miał więcej killi w tym meczu najprawdopodobniej.
Unstoppable.
Albo jeszcze jeden, tylko nie jestem pewien.
Zwariowana Evelynn. Teraz ja też dostaję obrażenia od tureta dosyć duże. Czy coś z tego wyniknie? Czy Evelynn zostanie zabita? Tak.
Shut down.
Evelynn została zabita przez... Już Blitzcrank ma dużo AD z tego pasywa od mana mu.
Killing spree.
To jest bardzo dobre.
A summoner has reconnected.
No i wrócił kumpel. No już jego staty takie piękne jak poprzednio nie były, ale on wrócił tutaj na maksymalnie 2 minuty do gry. Szkoda, ale fajny mecz był. Chociaż ta Sona mogła nie trollować. Miałbym wtedy mniej killi, wiadomo, ale bynajmniej mecz byłby wyrównany i byłoby jakoś spektakularnie. Teraz czy on zostanie przez nią stauntedowany? Niekoniecznie. Wbija bardzo dobrze. Czy ona go zabije?
Slain.
Pięknie. Evelynn zabija tutaj.
Rampage.
Czy ja wezmę tego blue? Nie jestem pewien. Tak, ja wziąłem tego blue. Ale zaraz pójdzie surrender, więc nie ma na co to blue. Przydatne nie będzie. No właśnie, poszedł surrender.
An enemy has been slain.
No to by było na tyle. 7-0-4 staty. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale z Lola. Na razie.